Cześć, więc to jest analiza finansowa, fundamentalna spółki Makarony Polskie SA. Jest to spółka z sektora spożywczego i ma naprawdę fajną cenę w stosunku do pieniędzy, które zarabia i w dodatku jest dodatkowo spółką defensywną, czyli jest bezpieczniejsza. Tutaj mamy taką sytuację, że produkt, który ona produkuje, czyli właśnie makaron, jest taką rzeczą, która no po prostu zawsze jest na nią popyt i mamy stabilną sprzedaż, a dodatkowo spółka ta ma bardzo dużo pieniędzy i cały czas inwestuje. Tutaj jest też taka bardzo fajna zależność, że to, co mówi zarząd, to później to robi. Czyli jak powie, że robimy inwestycje fotowoltaiki na dachu, no to git. Robią te inwestycje, no i później jest to zrobione, co nie? Więc nie ma tutaj takiego jakby skamu, bo często jest tak, że firmy mają jakieś tam strategie i tak dalej, ale one nie są jakby zbyt konkretne i no, różne dziwne rzeczy się dzieją. Tutaj spółka działa bardzo dobrze. Panowie są w pewien sposób, znają się bardzo dobrze na makaronie i naprawdę robią bardzo dużo różnych makaronów. Dodatkowo mają jeszcze laboratorium, w którym wytwarzają nowe rodzaje makaronów oraz dywersyfikują się w produkty, które mają pewne synergie, również rozrastają taką markę Soul Food, to są dania takie tackowe, czyli masz jakby gotowe jedzonko, ono jest w specjalny sposób przygotowane, żeby mogło być gotowe po otwarciu i nadające się do spożycia przez dłuższy okres czasu, czyli one trafiają, nie muszą być mrożone w sklepie, czyli takie no jedzenie na szybko powiedzmy, co nie? Więc jak nie masz czego zjeść, to możesz sobie to zjeść i działają w Europie, na dużo różnych krajów wysyłają swoje makarony i inne produkty, a dodatkowo są oni w pewien sposób tylko wygoogluję jedną rzecz. Dobra, nieważne. Spójrzmy sobie tutaj na wskaźniki może i raporty finansowe i porównajmy sobie to może do jakiejś innej spółki. Może wybierzmy sobie Google, bo Google teraz dość mocno spadł. To jest spółka zupełnie innego kraju, więc nie można porównywać wycen, bo cena, no tutaj widzimy, mamy PE 18, w Stanach Zjednoczonych ogólnie te wskaźniki wyceny są znacznie wyżej.
Ok, nie mogę tego przesunąć, no trudno. Tutaj mamy klasę A, czyli ta, która ma prawa do głosu. Chyba są lepsze niż te C, szczególnie jak cena jest podobna, to na pewno. No i teraz zobaczmy sobie PE. No to tak jak mówiłem, nie możemy tego do końca porównywać. To jest PE 7, ale PE nie jest dobrym wskaźnikiem, ponieważ jeżeli firma inwestuje pieniądze i tak dalej, no to ten zysk będzie mniejszy, więc musimy sobie spojrzeć jeszcze na cash flow, czyli raporty finansowe i przepływy pieniężne. Ok, i jak spojrzymy sobie, to tutaj mamy bardzo duży wzrost pieniędzy z działalności operacyjnej przez ostatnie kilka lat. To ze względu na to, że firma zakupiła inną firmę od pana Świderskiego. Tutaj śmieszna korelacja. Właśnie firmę produkującą makaron i przez to, no wiadomo, więcej fabryk makaronu, no to zdecydowanie większe przychody operacyjne. To również poprawiło rentowność firmy. Więc ta fabryka pana Świderskiego, no nie dziwi nas to oczywiście, ale miała wyższą rentowność. Tutaj widać, że panowie z tego biznesu makaronowego, no to nie są tam tak o sobie, tylko no naprawdę tutaj powołanie, można powiedzieć. Dodatkowo mamy wzięty dług oraz emisję akcji na zakup tej fabryki makaronów, ale tak jak zobaczymy sobie na balance sheet, <clears throat> czyli w księgi, no to tutaj możemy zobaczyć, że jest dużo gotówki, czyli 2023 i aktualnie ta gotówka cały czas narasta, to ze względu na to, że po prostu bardzo dużo makaronów oni sprzedają. I to jest taka firma, która jest mało znana, ona jest w pewien sposób niewidzialna, ponieważ oni 70% produkcji makaronu mają pod innymi markami sieci handlowych. Czyli na przykład jak idziecie, nie wiem, do Auchan albo do jakiegoś innego sklepu, tam jest makaron na przykład Auchan. W sklepie Auchan makaron Auchan, czyli jakby sklep zamawia swoją własną markę, tworzy makaronu, no i oni właśnie to produkują w 70%, czyli więcej makaronu jest niewidzialnego, nie ma tam napisane marka Makarony Polskie albo jakaś inna marka makaronów polskich, tylko z tyłu małym druczkiem jest napisane. Więc tego nie widać, ale to jest większa firma, szczególnie jeżeli mieszkamy w Polsce, niż się może wydawać.
Dodatkowo mamy tutaj wysokie asety w okolicach, cena do wartości księgowej jest w okolicach 1. Firma nie jest w ogóle praktycznie zadłużona w stosunku do na przykład gotówki, no to gotówka 2,5 raza przewyższa jej zobowiązania krótkoterminowe. A patrząc na cash flow, widzimy duże zyski operacyjne. Zobaczmy sobie teraz na inwestycje. Więc inwestycje, no tutaj nie ma gigantycznych inwestycji. Mamy tutaj purchase of plant, equipment i tak dalej. Oni teraz aktualnie, kurczę, już nie pamiętam, w co oni teraz inwestują dokładnie. Aj, no trudno. W każdym bądź razie mamy tutaj inwestycje w okolicy 1/4 przychodów z działalności operacyjnej, no ale tutaj jeszcze musimy uwzględnić, że 14 i 11 mamy w amortyzacji, deprecjacji i tak dalej, czyli no realnie to może być, oczywiście tyle nam przypływa, ale ta firma musi wydawać, żeby po prostu być na tym samym poziomie, prawda? Ma jednak trochę wysoką tutaj, wysokie te koszty, przez co ta firma może często podawać swoje wyniki za pomocą EBITDA, żeby trochę je polepszyć, więc nie powinniśmy tutaj patrzeć na takie wskaźniki z EBITDA. A jeżeli chodzi o cash flow from financing, on tutaj jest strasznie na minusie, to ze względu na to, że oni spłacają bardzo dużo swoich pożyczek. I tutaj jeszcze widać, że mają jeszcze jakieś źródło na minusie, ale nie wiem dokładnie, co to jest. To jest jakiś wypływ na coś, może jakieś koszta za coś, ale to jest to tutaj strasznie źle zaksięgowane, więc no pokazane na tej stronie, trzeba byłoby zobaczyć other financing, co tam jest dokładnie wrzucone, co to było takiego. No dobra, więc jeżeli chodzi o ten wskaźnik PE, no to mamy lekkie inwestycje i duże spłaty długu, więc ten wskaźnik PE realnie będzie lepszy niż to 6,9, czyli okolice 7, które tutaj widzimy. Więc siódemka daje około 14% w skali roku, powiedzmy, że możemy zarobić, w sensie tyle przedsiębiorstwo by zarabiało, jakbyśmy mieli taki udział i cały zysk by nam był wypłacany.
Ale realnie ten wskaźnik jest niższy, czyli więcej zarobimy na tym, ponieważ ta firma spłaca swoje długi, już praktycznie spłaciła i zaraz będzie mogła inwestować te pieniądze i zarabiać, i zarabiać, i zarabiać. Więc market cap to jest 216 milionów, gdzie firma ma aktualnie około 15 milionów gotówy. A jeżeli chodzi o zyskowność, no to mamy marżę brutto na poziomie 30%, operacyjną na poziomie 15%. A tutaj widzimy, że względem historycznych wartości to jest to odczyt bardzo korzystny. Ok, czyli tutaj widzimy, że był wzrost, tylko jeszcze zobaczymy, czy to dzięki panu Świderskiemu. Tak, najprawdopodobniej to będzie dzięki panu Świderskiemu i dzięki synergii tych firm. Naprawdę bardzo dobrą robotę robi tutaj zarząd, ale to też jest, zyskowność jest też skorelowana z cenami pszenicy, więc na to też by trzeba było spojrzeć. Ale mamy tą wyższą rentowność, więc świetnie. I ona będzie się utrzymywać również w przyszłości, czyli tutaj mediana 4 to jest wartość zaniżona, ponieważ ten zakład i sytuacja na rynku aktualnie sprawia, że te wyniki są wyższe. No pytanie, jak wojna na Ukrainie i na przykład jej koniec wpłynąłby na ceny pszenicy i jakby to wpłynęło na zyskowność właśnie tej firmy, ponieważ ta firma również sprzedawała w Ukrainie i to dość dużo, a teraz po wojnie może tam wrócić. Chociaż pewnie dalej tam sprzedaje, tylko w mniej, ja już nie pamiętam. To powinno gdzieś tutaj pisać, zaraz możemy zobaczyć. Taki powinien być wykres z rozdzieleniem na świat jakby. O, to gdzieś tutaj jest. Czyli widzimy, że zdecydowanie większość sprzedają w Polsce i mają również sprzedaż na poziomie 12 milionów i 8 milionów na terenie innych krajów poza Unią, więc bardzo mało. No większość ich produktów jest sprzedawana na terenie Polski, to jest 334 miliony, czyli no naprawdę bardzo dużo, szczególnie że market cap to jest tylko 216 milionów. Mi tak na oko wydaje się, że ta firma powinna być warta nie tyle, nie 19,6, tylko z Patrząc na te cash flowy, no to na spokojnie 30. Ze względu na to, że firma jest dodatkowo defensywna, a ma właśnie niskie te wskaźniki. No ale zobaczymy w przyszłości, jak im się uda zainwestować te pieniądze, które teraz są wytworzone. No i wiadomo, jeżeli porównamy sobie na przykład te marże ich, czyli gross margin, marża brutto 30%, zwrot z aktywów 12% do na przykład Google, no to tutaj mamy marża brutto 60%, rentowność aktywów 25%, więc Google jest zdecydowanie mocniejszy. Dodatkowo PE jest wyższe, ale to jest firma ze Stanów Zjednoczonych, więc tam są inne średnie też ze względu na to, że no, na przykład, nie wiem, Stany Zjednoczone nie są następnym państwem koło strefy wojny z Rosją. No to widzimy, że ten wskaźnik ma medianę 25, a aktualnie jest na 18. No to jest poniżej mediany, wskaźnik PE, cena do zysku dla Google. No i wiadomo, wygląda to git, ale trzeba spojrzeć jeszcze na wzrost, bo może na przykład Makarony Polskie mają niskie cena zysk ze względu na to, że mają powolny wzrost. Jeżeli spojrzymy sobie na Google, wzrost przychodów, to tutaj ostatnie 20 lat to jest powyżej lekko 20%. Ostatnie 5 lat, no to jest trendline jest 15% i CAGR 19%. Wydaje mi się, że lepszy chyba jest ten CAGR, ale nie jestem pewien. A to zależy, to bardzo ciężko jest estymować przychody naprawdę. No ale można powiedzieć, że tak 15, 20. Ostatnie 3 lata tutaj spowolniło, mamy 10% i 12%. I ostatni rok to też podobnie tyle. Zobaczymy, jak sobie Makarony Polskie radzą. Właśnie one też sobie lepiej radzą w czasie niepokoju. Jak coś jest nie tak, to one sobie też dobrze wtedy radzą. Weźmy sobie w income statement, przychody. No i sytuacja wygląda tak, że oni od 2012 roku chyba byli zyskowni, jakoś tak. Tak, co to jest za rok tutaj? 2011 i mają stratę. I od 2012 dopiero są zyskowni. Ok. Więc jeżeli spojrzymy sobie na ostatnie 20 lat, to mamy wzrost około 6%. 15 lat też. 10 lat to już wyskoczyło na około 10%, więc więcej. 5 lat to mamy CAGR 12, trendline 20.
Ostatnie 3 lata to mamy spadek przychodów. Ostatni rok odbicie i wzrost średnio o 8%. W ostatnich 3 latach no tutaj przychody od 100 do 70 około na spadły, więc dość mocno. Ale to też kwartalnie spadało sobie. Więc no na pewno jest ten spadek przychodów tutaj. Więc nie jest to aż tak mega gigantycznie stabilny biznes. No i też wolniej rośnie od Google, prawda? No ale patrząc tak bardzo długoterminowo, ten rynek Stanów Zjednoczonych jest bardziej przewartościowany niż rynek polski, co też trzeba wziąć pod uwagę. Ale makarony polskie, one są tak małe, że ruchy na rynku ogólnie nie mają, ich nie ruszają, więc jak macie na przykład dużo takich firm jak Google, jakichś innych wielkich firm narażonych na ryzyko rynkowe, to makarony polskie mają mniejsze to ryzyko rynkowe ze względu na to, że fundusze w tym nie są, bo to jest tak mała firma. Więc to jest bardzo dobra opcja dywersyfikacji i fajny, defensywny instrument. A wygląda wzrostowo spoko, porównując to do Google, czy najlepszej firmy, no takiej raportów finansowej jak Google, no to nic praktycznie nie ma, wiadomo. No to jest to bardzo mocny konkurent. No jeszcze szybko sobie przejdźmy przez najważniejsze wskaźniki. Jeżeli mamy dużo gotówki, mało długu w makaronach, PE jest niskie, PS, czyli cena do sprzedaży, no to jest 0,7, czyli bardzo mało. Cena do wartości księgowej 1,3, ten wskaźnik urósł ostatnio, bo zwiększyła się też rentowność makaronów. Peter Lynch Value, DCF-y, wszystkie pokazują jakieś horrendalne tutaj wartości, ale na przykład Net Current Asset albo GF Median PS, no to pokazują zaniżone, no ale średnia price to sales będzie poniżej ze względu na zwiększoną rentowność też. I tak samo Tangible Book to też ze względu na zwiększoną rentowność. No na przykład jak popatrzymy na Google, no to on ma horrendalną rentowność 60%, marża brutto, no to cena do wartości księgowej jest 6, oczywiście, że tak. Jeżeli wartość księgowa daje tyle procent pieniędzy, no to taką rentowność na sobie, no to oczywiście, że to tak będzie wyglądać.
Jeżeli chodzi o zadłużenie, no to wszystko jest git. Mają fajną dywidendę, około 5% ceny akcji, a nie, 4% ceny akcji. No ale mnie dywidendę nie obchodzi, więc dobrze, że mało wypłacają. W sensie, w sumie to 4% to jest solidnie dość. Ja nie jestem fanem dywidendy bez podwójnie opodatkowana, ale okej. Oni mają dużo pieniędzy, chcą też troszkę nam wypłacić, jasne. Dziękujemy, pieniążki też zawsze się przydadzą. Oni jeszcze skupują akcje własne. Mają przewidziany program skupu akcji własnych na 25 milionów złotych. Aktualnie wykonali zakupy za 1 milion złotych, więc super, że się tego podjęli. To jest naprawdę świetne. Oni chcą przejmować inne firmy, więc super, niech przejmują swoją własną firmę, bo to jest naprawdę świetna firma. A no i co? Mają jeszcze ten potencjał do 25 zł, oni będą kupować. To też ja nie wiem, ile oni uważają, że ta firma jest warta, ale no według mnie 30 na pewno, więc jeżeli oni do 25 kupują, no to jest, myślę, że dobry cel, no bo też wiadomo, inwestujmy pieniądze, a jak akcje są dobrze wycenione, no to tam nie ma już takiego potencjału, żeby w to wchodzić, się tym bawić. Ok, current ratio 2, quick ratio 1.6, cash ratio 0.8, days inventory 51. Tutaj czy są jakieś problemy ze sprzedażą? Nie ma, więc są w normie na przestrzeni lat te zapasy nie stoją. I spółka jest czynna, ma bardzo dużo pieniędzy, tak jak widzimy w stosunku do długu. Aktualnie długu jest 20 milionów, pieniędzy 30 milionów w kasie, więc mogą sobie spłacać dług i to robili. No dobra, myślę, że to wystarczy. Takie najważniejsze, na najważniejsze rzeczy popatrzyliśmy. Wiesz, możesz zostawić komentarz, zadać mi jakieś pytanko, ale myślę, że udało nam się tutaj takie główne aspekty omówić.